Witajcie kochani. Ostatnio opublikowaliśmy pierwszą lekcję z cyklu szkolenia komunikacji dla osób wspierających i chcemy Was zachęcić do udziału w tym kursie, ponieważ umiejętności, które tam można nabyć, pozwalają wyeliminować wiele różnego rodzaju problemów i trudnych sytuacji. Pies jeszcze też musi nauczyć się komunikować. Podamy Wam przykład takiej sytuacji, w której zostało wzbudzonych w nas mnóstwo negatywnych odczuć niepotrzebnie i stresu, a było to przyczyną właśnie niewłaściwej komunikacji. Miała miejsce u nas taka awaria z powodu tego, że ptaki ciągle robią gniazda w kominie, to znowu zatkały przepływ, czy ciąg, czy jak to się nazywa, tak?
Tak, ciąg.
I kominek rozpalił się, rozgrzał do niemożliwości i między innymi stopiła się kratka wentylacyjna, odsłaniając taką dziurę w ścianie do komina. Został wezwany kominiarz, no i już nauczona doświadczeniem, że jak kominiarz przepycha te kominy, to nieraz robi to z góry, a nieraz musi to zrobić z dołu, więc poprosiłam Krzysia, żeby zalepił taśmą tę oto dziurę w ścianie, przez którą ta cała sadza mogłaby wlecieć tutaj do domu i wywołać mnóstwo niepotrzebnej pracy, sprzątania, bo już taką sytuację żeśmy przeżyli.
Kominiarz. I to był poniedziałek. Natomiast
Nie, to była niedziela. To była niedziela i pierwotnie kominiarz został wezwany na wtorek.
właśnie, pierwotnie kominiarz został wezwany na wtorek. Nieporozumienie było w poniedziałek.
Tak.
Tak, bo okazało się, że właścicielka domu jednak przekonała kominiarza, żeby przyjechał w poniedziałek, że to jest pilne. Ja tego absolutnie nie zakodowałem. Miałem w głowie tylko i wyłącznie wtorek.
W poniedziałek rano uszykowałam taśmy do zalepienia tejże dziury i przynajmniej 3 razy powiedziałam Krzysiowi, już też nauczona doświadczeniem, nie że trzeba zalepić dziury, tylko żeby zalepił te dziury.
Nie, nie, mówiłaś, trzeba zalepić.
Nie, już nie mówiłam, no dobra.
No dobrze, no dobrze.
No okej, w każdym bądź razie jeden raz wydaje polecenie, drugi raz wydaje polecenie, trzeci raz wydaje polecenie, jest to niezalepione.
No bo dlaczego mam już to lepić, skoro kominiarz dopiero ma być jutro?
Ale ja wiem, że kominiarz ma być właśnie za godzinę. W każdym bądź razie Krzysiu pojechał do sklepu I po coś tam do mnie dzwoni. A, czy masz jeszcze jechać gdzieś, coś tam załatwiać? To było po godzinie 13 i ja mówię mu, że nie. Dlatego, że musi wracać, bo przyjdzie zaraz o 14 kominiarz. I teraz tak, ja wiem, że Krzysiu jest w sklepie, nie zalepił tej dziury, przyjdzie kominiarz, znowu będzie pełno sadzy, wszędzie będzie mnóstwo sprzątania i byłam tak zdenerwowana, tak zestresowana właśnie tym przewidywaniem tej niepotrzebnej pracy i tego brudu, że miałam bardzo duży poziom złości i negatywnych emocji.
A ja miałem panikę, mówię, jak? Dzisiaj kominiarz? Przecież kominiarz ma być jutro. Małgosia mówi, nie, kominiarz będzie dzisiaj.
I w te pędy
I ja oczywiście pierwsze w głowie to to, że jest <laughs> niezalepiona kratka.
No właśnie.
No i szybko powrót do domu i żeby zalepić kratkę.
Czyli zestresowałeś się, przekroczyłeś prędkość jadąc samochodem i było to też dla Ciebie przyczyną niepotrzebnego stresu, tak? I jakiegoś, tak, niepotrzebna sytuacja.
No tak, tak. Znaczy to są niepotrzebne nieporozumienia. Jeżeli coś jest niedopowiedziane, to jest tak, że Małgosia bardzo często mówi, trzeba zrobić to, trzeba zrobić tamto, tak?
Ale już wiem, że tak, no.
A ja jej mówię tak, nie mów tak, trzeba. No bo jak trzeba, no to trzeba, dobrze, wiem, że trzeba, to się zrobi. Ale gdybyś mi powiedziała, zrób to w tej chwili.
Mhm.
Idź, zrób, idź, zaklej tą kratkę w tej chwili.
No właśnie, ale gdyby teraz była taka sytuacja, że ty byś tego nie zakleił, on by rzeczywiście przyszedł, a ty byś nie zdążył i by było pełno brudu, to myślę, że znowu to drobne nieporozumienie komunikacyjne byłoby przyczyną dalszego stresu i nieprzyjemnej sytuacji.
Tak?
Bo teraz, jeżeli by wykorzystać to, o czym była mowa na szkoleniu, ja, kochani, też cały czas się uczę. Uważam, że dobrze się komunikuję, że potrafię mówić, czego chcę, że potrafię udzielać informacji zwrotnych, no może nie mężowi, no informacji zwrotnych mówię, że coś mi się podoba, nie podoba, prawda? Jest też tak, że w relacjach z bliskimi musimy się nieraz bardziej postarać, gdy tymczasem staramy się w relacjach z osobami dalszymi czy obcymi. To jest właśnie ten błąd. I teraz, jak mogłaby ta sytuacja przebiegać z wykorzystaniem wiedzy ze szkolenia? Mamy przynajmniej trzy opcje. Po trzecie, mogłam dobrze sformułować polecenie i powiedzieć: zaklej dziurę w ścianie, bo kominiarz będzie dzisiaj o godzinie 14. Czyli nie myślę o tym, czy wie, czy nie wie, prawda? Czy mamy takie same informacje, tylko udzielam tej informacji i mówię, dlaczego jest to ważne. Czyli zaklej dziurę w ścianie, bo kominiarz będzie o godzinie 14 i dzięki temu unikniemy potencjalnego brudu i bałaganu w domu, tak?
Druga opcja jest taka, że ja mówię, zaklej tę dziurę w ścianie, a ty możesz mi zadać jakieś pytanie. Czyli na przykład,
Tak. Czyli na przykład, no ale kominiarz będzie jutro, to zakleję to później.
dlaczego teraz? Tak, no właśnie, czyli mówisz tak w zasadzie, wypowiadasz informacje, które masz w głowie, myślisz o nich, bo sobie myślisz, ale po co ja mam to robić, skoro
No właśnie. W tym momencie, tak?
w tym momencie, skoro kominiarz będzie o 14:00, ale tego nie wypowiadasz na głos.
No właśnie, no właśnie.
I to jest właśnie ten błąd, że należałoby to wypowiedzieć na głos, bo gdybyś powiedział, po co mam robić teraz, skoro kominiarz będzie dopiero jutro, to ja bym wtedy miała szansę skorygowania i powiedzenia, nie, kominiarz będzie dzisiaj.
Tak.
I trzecia opcja jest taka, że mogłeś zadać pytanie na kiedy. Czyli ja mówię, zaklej dziurę w ścianie, a ty zadajesz pytanie na kiedy.
No kiedy?
I ja wtedy mówię teraz. Możesz zadać pytanie, dlaczego teraz? Ja mówię, bo kominiarz będzie o 14:00. I wtedy ty mówisz, ale jutro. Ja mówię, nie, dzisiaj. I dzięki temu, że rozmawiamy, nie mamy tych problemów. Komunikacja jest wielką sztuką i wiele osób ma bardzo duże takie luki kompetencyjne, jeżeli chodzi o komunikowanie się, o wypowiadanie. Wczoraj na przykład prowadziłam sesję z panią, która ma opiekunkę ze względu na stan zdrowia i właśnie też była taka zdenerwowana, ponieważ powiedziała opiekunce, żeby wytarła stół. No to opiekunka wzięła szmatę suchą i wytarła stół. Ta pani się bardzo zezłościła i zawołała swojego męża, prosząc go, żeby to wszystko na oczach opiekunki, żeby wytarł ten stół, a mąż już wie, jak to ma być zrobione, więc zdjął wszystko ze stołu, wziął mokrą szmatę na mokro, wszystkie leki, które tam stały, przedmioty na tym stole pościerał, przetarł z kurzu i ta kobieta była wtedy zadowolona. Opiekunka, obserwując całą tą sytuację, pyta, proszę pani, to znaczy, że ja coś źle zrobiłam? A ona jej odpowiada, nie, wszystko dobrze. I teraz właśnie nie powielajmy takich zachowań. Wspólnie uczmy się komunikacji, ponieważ jest to bardzo trudne, wymaga nieustającego doskonalenia, nikt nie jest mistrzem komunikacji, a najlepiej jeszcze jest to robić, ucząc się komunikacji wspólnie. I w naszej, powiedzmy, klasie szkoleniowej są małżeństwa i to jest bardzo fajne, że i ona, i on odsłuchują te same lekcje, a potem się uczą, wyciągają wnioski. Tego się nie uczy w szkołach, a powinno, dlatego że komunikacja, problemy komunikacyjne z przepływem komunikacji, to, że się nie udziela informacji wystarczająco, albo za dużo tych informacji, albo nie takich, to jest przyczyną większości problemów, czy w pracy, czy w firmie. Także kochani, jedna lekcja już jest dostępna, w niedzielę będzie kolejna lekcja. Najpierw mówiłam, że co 2 tygodnie, ale jednak co tydzień, bo Mam taki power w sobie, takie zaangażowanie, żeby dzielić się swoją wiedzą. To jest też dla mnie bardzo fajna nauka. Już mam mnóstwo maili, mnóstwo pytań, mnóstwo propozycji ćwiczeń, więc serdecznie za to dziękuję. I dołączajcie przez program wsparcia z poziomu nagietka. W niedzielę kolejna wspaniała lekcja.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.